Panie Karolu, nawiązując do tego, co pan powiedział o 7 godzinach w Białym Domu, od spędzenia 7 godzin w garażu człowiek nie staje się samochodem. Tak, od spędzenia 7 godzin w Białym Domu człowiek nie staje się partnerem Donalda Trumpa.
Myślę sobie, panie marszałku, że od bycia półtora roku marszałkiem też się nie staje marszałkiem, a można cały czas zostać klaunem polskiej polityki.
A jednak. O, nerwy puszczają, nerwy puszczają, tak?
Więc <laughs> nie, ale wobec tego nasze spotkanie jakby marszałek...
Zaczynamy się obrażać. Co pan załatwił dla Polski?
Moment, panie marszałku, mówię.
Co pan załatwił dla Polski?
Dobrze byłoby, jakby marszałek polskiego Sejmu czy premier polskiego rządu spotykali się z naszymi najważniejszymi partnerami w Stanach Zjednoczonych. Moja wizyta nie była wizytą ani po to, aby uzyskać poparcie w mojej walce o prezydenturę, ale po to, abym mógł szybko wejść w obowiązki prezydenta Polski i zobaczyć, jaka w Białym Domu panuje atmosfera relacji polsko-amerykańskich.
Załatwił pan sobie selfie kampanijne i to był cały uzysk z tej wielkiej awantury, która się wydarzyła.
Przyzna pan marszałek, że lepsze selfie z Donaldem Trumpem niż selfie na pogrzebie.
A można było coś przywieźć dla Polski.
No to
Ale wie pan dobrze, że to nie było selfie. Może od tego zacznijmy, prawda? A pokażę panu pana kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, którzy robili wtedy zdjęcia.
moje z Donaldem Trumpem to też nie było selfie. Właśnie, dla precyzji.
Nie odpowiedział pan na moje pytanie. Rozumiem, że nic pan nie załatwił. Próbuje mnie pan obrażać. Rozumiem, nerwy puszczają.
Nie, panie marszałku.
Dziękuję.
Czas stop.
Nie było selfie.